Gdzie oni teraz są? To nowa seria na naszym TikToku. I dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie skład Realu Madryt z finału Ligi Mistrzów sezonu 2016-2017.
Keylor Navas aktualnie gra w angielskim klubie Nottingham Forest. Rafael Varane też gra w Anglii, lecz w Czerwonych Diabłach. Sergio Ramos gra w francuskim klubie PSG. Brazylijczyk Marcelo gra w brazylijskim Fluminense. Dani Carvajal ciągle gra w Realu Madryt. Tak samo w Realu Madryt gra Toni Kroos i Luka Modric. W ślady Rafaela Varana poszedł także Casemiro, który przeszedł do Czerwonych Diabłów. Isco jeszcze rok temu był zawodnikiem Sewilli, lecz aktualnie jest bez klubu. Francuski napastnik Karim Benzema nadal występuje w zespole królewskich. Cristiano Ronaldo aktualnie występuje w zespole arabskim Al Nassr Riyad. A jeśli podoba Ci się taka seria, nie zapomnij zostawić lajka, obserwacji oraz napisz komentarz, jaki klub wziąć w kolejnym odcinku.